Cześć, policzymy sobie teraz pochodną z ilorazu funkcji. A tutaj sobie dostawmy od razu, że będziemy liczyć pochodną. I robimy to według tego wzoru, który macie w prawym górnym rogu, czyli zaczynamy od pochodnej z sinusa. Pochodna z sinusa to jest cosinus x i teraz mnożymy razy funkcję z mianownika. Zapiszmy tutaj sobie przed tym cosinusem, będzie ładniej wyglądało. Teraz odejmujemy funkcja z licznika, czyli sinus x, razy pochodna funkcji z mianownika. Tu mamy w mianowniku x do, do jednej drugiej potęgi, czyli będzie jeden przez dwa pierwiastki z x, czyli x do minus jednej drugiej i wymnożone razy jedna druga. To jest właśnie pochodna z pierwiastka z x. I jeszcze mamy oczywiście w mianowniku pierwiastek z x do kwadratu, czyli zapiszmy sobie po prostu od razu x. Możemy sobie to jeszcze uprościć, wrzucić na jeden mianownik, który będzie tutaj na górze dwa pierwiastki z x, czyli wymnażamy sobie górę razy dwa pierw-, górę, czyli licznik, czyli to wymnażamy razy dwa pierwiastki z x, czyli będzie dwa x cosinus x a, i dzielone przez dwa pierwiastki z x i jeszcze mamy minus sinus x i jeszcze dzielone przez x, no to możemy sobie od razu tutaj wrzucić razy x, tak? Bo jeśli dzielimy ułamek przez x, no to tak jakby on wpada nam do mianownika ten x, prawda? I to jest koniec.